No teraz będzie chyba. Teraz, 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 teraz. sześć sekund jest dopiero.
Tak.
O. Już jak będziecie chcieli o coś pogadać, to nie gadajcie się ze mną o niczym.
Tak, to zawsze trzeba było uważać na tylko na statyw trenera, a teraz to wszyscy na ciebie.
Na statyw. O, to są...
Ale ci wyszedł, ty, Tomo!
Brawo, Kobi.
Jego musimy wziąć. Musimy panowie marketing wziąć na barki. Tomo, dlaczego to?
I znowu Kobi, jedź na ślizgu!
Kurwa, drugi raz kasował.
Czy ten? Noga, ręka, dobra. Noga, ręka. Noga, ręka.
A to fajnie, bo to możesz popełnić błąd.
Tak, tak, że jak...
Zobacz! Nie spodziewałeś się, że wyjdę z tego!
Ale też może być to! Tak, sobie, nisko, nisko! Brawo, brawo! Brawo! O to chodzi, zabieram, złapać nisko!
Brawo, Tomuczko, brawo!
Tomeczku, moment uderzenia position. Bo był lekki kroczek jeszcze. Już to nie jest moment na bieganie. Trzymaj! Graj! Graj! Gramy normalnie, jest obrońca. Przystosować się do współpracy z obrońcą.
Ja! Uwaga. Co? Pij dużo. Adaś, kontroluj krótki, ja idę tak bardziej długi. Czekaj. Idzie, idzie, idzie.
Brawo, Adam. Dawaj, bramki, bramki, mocno! Brawo!
Idzie, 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 idzie. Adaś, ty! Brawo. Kurwa! A ja tą próbowałem lewą, bo mówię.
Dawaj!
I nie w tą! I nie w tą stronę! Adamo, Adamo, chodź! Piła, piła! Chodź! Władziu! Władziu! Kurwa! Ja, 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 ja!
Byłem, bracie.
Rosną powoli, rosną! Jeszcze ka od kamery się odbiło, kurwa. Władziu. Aduś.
Czas.
Troszkę w tą. No.
Laneczki, nie? To różnie było.
Jak się ma, to laneczki, jak nie można w miksa.
Eee, laneczki. To raz, dwa razy w tygodniu trenowaliśmy.
No mówił, mówił ten. Ale częściej chyba tam żeście byli, tak? Na tej nowej?
Tak, ostatnio tam. No, tutaj bardziej wrzoski było. Szósta pobudka, siódma trzydzieści był wyjazd.
No, opowiadał właśnie, jak wyglądał dzień. Ale co, no kurde.
No nie wiem teraz, czy byśmy, czy by nie pasowało ich, wiesz, delikatniutko. Nawet, a teraz byście nie dali rady?
Ogólnie Tomek coś ostatnio mówił, że pompa się
Tam była
Ale no, możemy wziąć.
No nie wiem, czy wszystkie. Ale wszystkie myślicie, żeby dopompowali leciutko, żeby nie przepompowali zaraz ich.
To jest słabo.
No to daj, yy, daj tą.
Zobacz.
To już widziałem. To patrz, już masz jedną.
Tak.
A ta chyba, ta na przykład okej.
Tam nie było nas.
Tą bym, no to tą zobacz.
Ta dobra, no.
A dobra. Tą, ale delikatnie, Łabądek, żebyś mi kamienia nie zrobił. Dosłownie trzy, trzy pompnięcia tak zwane.
Klata, klata, klata. Ja już tam się nie bawię, wie, wiecie, tutaj macie na przykład metr.
Były meczowymi, znowu dwa mecze. A że potem nie broniłem, to mi nie było trzeba dużo rękawic. I nie wiem, ale tak się optymalnie od dwanaście par. dziesięć.
To korki jednak nie schodzą w takiej ilości.
Nie wiem, no ja, <laughs> ja korki to ja jeszcze mam problem z rozbieganiem.
O.
Jesteśmy na treningu L K S-u, ale mamy dzisiaj też specjalnych gości. Kogo witamy i co was tutaj sprowadza?
Yy, witamy naszą rodzinę, bardzo nam miło i dziękujemy w ogóle, że jesteśmy, mamy możliwość tutaj przybycia. Tak naprawdę jest to wszystko za sprawą Tadeusza i Stefana, którzy są fanami, ale tak naprawdę Tadzio się zajmuje także dziennikarstwem i takim wstępem. I ze względu na bardzo dobrą średnią na koniec roku doszliśmy do wniosku, że to trzeba jak po prostu się tutaj pojawić i, no i spełnić jego jakieś marzenie, więc to jesteśmy ze względu na chłopaków. Ja jako kierowca.
Tadek, co za marzenie jest?
Marzenie jest ogólnie, żeby przeprowadzić wywiad z kimś z L K S-u, bo naprawdę jak się tu patrzy, jest blisko, super, wszystko się dzieje i no i takie marzenie jest mój cel taki chwilowy.
Mhm, bo słyszałem, że tutaj tak, marzenie to też taki L K S fan, że chcesz...
Tak.
A ile masz lat?
E, trzynaście.
A brat pomaga ci w takich wywiadach?
E, tak, często pomaga. Czy to w wymyślaniu pytań, czy w składaniu.
Dobra i... Mhm, już masz takie pierwsze wywiady za sobą?
E, jeszcze nie. Wywiadów nie.
Jeszcze nie, ale wiem, że się przygotowałeś, to może nam pokażesz, co tam chowasz w torbie, jak, jak wygląda taka forma przygotowania do wywiadu.
Tak. Tak. Już pokazuję. E, notatnik, w którym są pytania chowane.
Część jest na papierze, to
Tutaj
Mhm.
skróty pytań, ale większość w telefonie,
skróty do pytań.
Skróty, czekaj, czekaj, ja sobie spróbuję.
z tego co wiemy. <laughs> Nie pękaj.
Okej.
To i tak będzie cięte też, więc...
Dobra.
Ale pytania są głównie w telefonie, z tego co widziałem, więc...
Okej.
Yy, i, i w Google Docsy takie składane od jakiegoś czasu.
Czyli profesjonalizm, bo przygotowałeś się, tak?
Tak, przygotowałem, żeby nie mieć żadnych wątpliwości, tylko przeczytać.
Tak, żeby... Jest lekki stresik.
Jest stres w ogóle, jak tu przyjeżdżaliśmy, to był stres, widzieliśmy już ich nawet z daleka, to się stresowałem.
Mhm. I kogo masz w planie? Z kim porozmawiać?
Z Adamem Marciniakiem i trenerem.
Mhm. I o co możesz tam, e, będziesz pytał, jak to wygląda?
Chciałem zapytać Adasia, czy, jak się czuje w drużynie, jakie są morale przed sezonem. I Kazimierza Moskala chciałem zapytać, z którą drużyną pewniej się czuł wchodząc do Ekstraklasy i tym podobne pod- pytania.
No to niewielki ma się wpływ na pewne rzeczy i No, docierały do mnie jakieś takie różne głosy e, z trybun czy, czy opinie negatywne, tak, i było ciężko, ale myślę, że po paru latach pracy to gdzieś tam też inaczej, inaczej do tego się zupełnie podchodzi.
Negatywne takie. Z takim dystansem już większym. Dobrze.
Zagranicznych, jeśli chodzi o polskich, no to na pewno zawodnicy L K S-u, szczególnie Sagan, Marek Saganowski i Tomek Wieszczycki. A pamiętam, że z takich zagranicznych idoli to lubiłem Maldiniego, Roberto Carlosa, bo byli lewymi obrońcami tak jak ja.
Tak, już patrzę.
I nie wiedzieć czemu lubiłem Dwighta Yorka, napastnika Manchesteru United.